Tak, i widzicie, właśnie złapaliśmy Spearowa. Oh yeah, zapiszę sobie tylko save state'a. Ja już wolę używać save state'ów, bo jest takie coś. Właśnie, zobacz, czy jest flash 128K. Kurde. Przepraszam bardzo. Kurde. Potem może być problem po Elite Four, ale trudno. Tak, bo zazwyczaj options trzeba wziąć opcję emulator. Czekajcie, teraz save type i żeby było flash 128K ustawione. Bo wtedy, jeżeli zapisujecie przez grę, to gra wam się następnym razem wczyta, bo jeśli jest inna wartość niż 128K, to wtedy jest lipa. Uwierzcie mi. Czy nadamy imię Spearowi? No jasne. A nadam mu takie dziwne imię, takie w ogóle nie pasujące do niego tak naprawdę. Spike. Nie wiem, fajne imię według mnie. O Jezus, nie, i znowu zrobiłem, zupełnie przez przypadek raz zrobiłem nawiązanie do My Little Pony, naprawdę, no. Kurde. Ale nie, naprawdę, ja już skończyłem oglądać pierwszy sezon i jest naprawdę według mnie bardzo ciekawe. Dobra, a teraz nie będę nagrywał aż jak expię, tak więc papa, widzimy się za chwilę. Goodbye. Dobra, teraz przez przypadek tutaj zacząłem gadkę z jakimś takim dziadkiem. On nam teraz pokazuje, jak walczyć, jak łapać Pokemony. Mam tego ten... Ja wam to i tak pokazałem już, ale co mi tam szkodzi wam to zostawić. Nie, to jest taki dziadek, on wcześniej zagradzał drogę i nie dał się przejść dalej, ale my i tak nawet z nim gadaliśmy, bo wiedzieliśmy, co trzeba zrobić. No i dostaliśmy telewizorek, który nas będzie uczył, jeśli czegoś nie będziemy wiedzieli. O Jezus, przepraszam was ja bardzo, przepraszam, ten takie logo Windowsa. No bo już zacząłem z nim gadać znowu. Nie, po prostu już expię już trochę czasu. Jak widzicie, troszeczkę się tutaj pozmieniało. Ale to na razie tyle. Na razie jeszcze chwileczkę zobaczę. Dobra, udało się. Tak, mamy go. Mamy je. Mamy te levele. Tak, tylko jeszcze trzeba się uleczyć. Wszyscy na levelu 8. O tak. Szybko lecimy tutaj do PZ-a. I wam pokażę tutaj walkę, która jest tak naprawdę nieobowiązkowa, ale ją zrobię. Ja spokojnie zakończę tam chyba jeszcze odcinka. Najprawdopodobniej.
Nie, chciałem dojść tak, może nagram dzisiaj jeszcze z jeden odcinek, bo chciałem dojść już do gemu. Wiesz w sumie. Dobra, idziemy. Tam dram, dam, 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 dram. Tak, tutaj nie ma przejścia, jak widzicie. Dam, dram, dam, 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 dram. Tak, idziemy do gemu. What the, what the? Drzwi są zamknięte? Nie, dup. File. Dobra, to jednak w następnym się dopiero z gem. Jakie to dla mnie jest zdziwienie, o, rzeczywiście. To przejdźmy teraz do sedna. Tam, dram, tam, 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 dram. Dobra, ta muzyka jest lepsza niż moja. Chcesz się dostać do Ligi Pokemon? Zapomnij o tym. Najprawdopodobniej nie masz żadnej odznaki, prawda? Strażnicy nie przepuszczą, dopóki... Strażnicy nie przepuszczą bez nich. Swoją drogą, twoje Pokemon są silniejsze? No oczywiście, no przecież expiłem przez jakieś pół godziny. Uff. Ja wiem, że pewnie wy zaraz powiecie, o Jezu, łapiesz byle co, ale nie, to nie jest byle co, bo naprawdę. Bo Spearow... Okej, dobra, tam. Wiem, mam niższy level. Ale jestem nieefektywny na jego atak, stand attack, który jest naprawdę bardzo irytującym tym atakiem, bo tak, zabiera mi celność. On ma taką specjalną zdolność, bystre oko. Czy jakoś tak. Dobra, to sobie tutaj sobie high kick. Chyba to mieliśmy mało expa. Będę musiał mu kiedyś zmienić imię. Bo takie średnie jest. Tak, high kick ma nowy atak, tak samo. Boże, Spearow, czyli... Czekaj, Spikey ma nowy atak, Spike. No Boże, przepraszam was bardzo. Zrobię sobie szybki save state'a. O Jezus. I tak samo Bite ma nowy atak. Zmienię sobie na Bite'a teraz kulturalnie, żeby nie było. Cały czas tylko jednego expimy. No wiem, że zaprezentuję jego nowy atak. Quick attack. Tak, nie zapowiedział się, nie wyszedł zbyt dobrze. No naprawdę, niektóre Pokemon potrafią się na raz oczywiście. No mi się podoba muzyczka w tej wersji. Dobra, dużo fajniejsza. Jest taka, kurde, wirtualna.
Jeśli mamy czerwone życie, to możecie, jak się wsłuchacie, możecie słyszeć takie pikanie. Nie, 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 wiecie o co chodzi. Mało życia, uważaj, mało życia, uważaj. Wiecie o co chodzi. Fajnie to zrobili według mnie, naprawdę. Mi się to bardzo spodobało. No i zobaczcie, ile dostał expo. Może trzeba zrobić odznaki, on je zdobędzie. Bla, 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 bla. Tak. Szybko się leczymy. To zaczekajcie chwileczkę, dobra? Coś zobaczę. Chciałem was bardzo, bardzo przeprosić za hiperkama, ale on po prostu teraz przesadził w tym momencie. O, wyciszyłem sobie głośniej, przepraszam. Jeśli mnie nie słyszeliście, chciałem was bardzo przeprosić za hiperkama, a w tym momencie on przesadził po prostu. Chciałem zobaczyć, ile czasu się nagrywa. Momencik, teraz polecimy szybko na speedzie. Po pokonaniu trochę dłuższej trasy. Tak, przyszliśmy sobie stąd. Wiadomo, stąd. Nie nagrałem się chyba również walka z... Nie, nagrałem się na szczęście, kurde, dobra. Przyszliśmy sobie stąd oczywiście. Tyk, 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 tyk. Poszliśmy sobie tutaj. Poszliśmy. O, zapomniałem o tym. Tak, pierwszy sekret. Zapomniałem o sekretach w ogóle tutaj. Są bardzo często pokrywane takie pokebole. Tam w nich są przedmioty. Wiele z nich znam. O, widzicie, tutaj bardzo często można natknąć się na Pikachu. Znaczy, no nie tak bardzo często, jest dość rzadki, ale tak, jeśli ktoś chce Pikachu, to na razie wam się jeszcze nie przyda. O, widzicie? O Boże, znowu. Jeśli już, to przyda wam się dopiero przy tak naprawdę drugim gemie. I to będzie wam potrzebny jakikolwiek elektryczny Pokemon bądź trawiasty. Ja bardzo źle zrobiłem w sumie, że wybierałem sobie tego Charmandera do Let's Playa. Na lamił w tamtym gemie, ale trudno. Złapię sobie coś. Tak, i poszliśmy sobie tak. Zawalczyliśmy sobie. Najpierw sobie walczyliśmy z nim. Potem z nim. Potem z nim. Byliśmy tutaj. Przeszliśmy sobie to. Tak jak widzicie, parę leveli podskoczyło.
On dostał chyba 2 levele, tak więc z nim już mieliśmy zawalczyć, ale ja jednak postanowiłem sprawdzić sobie, ile czasu się nagrywa i sprawdziłem. I wyszło na to, że jak się zatrzymałem nagrywanie, to ja je rozpocząłem. Boże, idę spać zaraz. Ale tak, dobra, rozpoczniemy sobie walkę z nim. Czy wiedzieli, że Pokemon ewoluują? Nie, no gdzieżby? Nie oglądałem nigdy anime, prawdaż? Tak. PS, w sumie to Pokemony nie wiem, czy można uznać za prawdziwe anime, bo to jest naprawdę... Dla mnie to jest marne anime. To jest nudne, jest naprawdę nudne. Przepraszam, że gram na speedzie. Chcę już szybko skończyć ten odcinek, będzie krótki. Zrobię może jeszcze jeden odcinek, wątpię. Nie wiem. Tak, jeśli spotkacie Metapoda lub Kakunę, to jest to, co właśnie pokonałem i Kakuna to jest tak jakby trójkącik, kurde, jakiś serek, nie wiem, jak to mogę nazwać. To tego nie łapcie, bo tego nie ma sensu łapać. Wystarczy sobie złapiecie Caterpie albo Weedla, to jest pierwszy lepszy Pokemon, którego tutaj spotkacie. I jeśli go do 7 levelu wyekspicie, to on wam w niego ewoluuje. Tylko że zachowa ataki Caterpie bądź Weedla. Caterpie ewoluuje w Metapoda, Weedle ewoluuje w Kakuna, to jest tak jakby parka, no. Boże, kolejny wywód. Tak. I nie ma sensu ich łapać, bo oni mają tylko jeden atak. Tak samo teraz bardzo długo, teraz domyślnie oni mają tylko jeden atak. Mianowicie utwardzanie. O, to jest kolejny sekret. Tak, potion. Tam chyba jeszcze jednego znaleźliśmy wcześniej. Momencie, zaczekać chwilkę, ktoś mi woła. Nie wiem jakim cudem, ale dobra. No dobra, już jestem. O, ale mnie uszy bolą od słuchawek. Kurde. Tak, to chyba jednak znak, że to już koniec na dziś. Zaraz idę spać. Bez kitu. Czekaj, gdzie się śpieszysz? Po co ten... O co ten zgiełk? Tak to powiem. A wiecie, co wam jeszcze powiem?
Bardzo chętnie bym z nim zawalczył, ale już jestem taki śpiący. Nawet na kursor nie zwróciłem uwagi. Że muszę wam powiedzieć, że widzimy się w następnym odcinku. Let's Play Pokemon Fire Red. Tak, pamiętam. Oh yeah. Tak, pamiętam, pamiętam, pamiętam. Tak, pamiętam. Jest dobrze, pamiętam. Pokemon Fire Red. I muszę wam powiedzieć, że bardzo chętnie, ale to bardzo chętnie pokażę wam tą walkę w następnym odcinku, bo w tym już mi się nie chce. Papa. No idealnie. Jest to już około, będzie to 13-minutowy odcinek. Teraz jeszcze zrobiłem taki wywód, to już będzie spokojnie z 13 minutek. Tak więc gites malines. Pa. Pa, pa, macham wam. Boże, ja nie lubię kończyć odcinków. Takie to jest smutne bardzo. Naprawdę, to jest takie smutne. To kończenie odcinków. Ja tego nie lubię. No dobra, pa. Boże, idę spać, bez kitu. Zapomniałem o najważniejszym. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie. Pa, pa.